Tell me pretty lies.
Siemanko moi widzowie, bardzo serdecznie, ja jestem, czyli y, oczywiście Dolur, a w dzisiejszym odcinku będziemy grać na nowym, znaczy na nowym sezonie Kokscrafta Bedwars. <laughs> No i oczywiście chcę was też zaprosić, nie wiem, no do subskrypcji tego kanału, bo dawno mnie tu nie było, a że no nikt nie zostawił jeszcze subskrypcji, to możesz teraz zostawić. <laughs> Oczywiście jeszcze zostaw łapkę w górę, yy, bo jeżeli dziesięć łapek dobijemy, to nie wiem, jutro nor- normalnie będzie film o, nie wiem, trzynastej, tak. Dobra, ja już nie przedłużam, no i lecimy do filmu. Dobra widzowie, właśnie jesteśmy na pierwszej arence i na nowej arence, którą zafundował nam sezon trzeci, czy to, no trzeci sezon, czyli no powiem wam, że podoba mi się, bo ta mapka jest bardzo, nie wiem, fajna. Chyba jest trochę za głośno Minecraft, więc troszeczkę go przyciszymy. Tak do czterdziestu, no i git. E, do kogo tu polecieć? Może tam do tego polecę. Dobra. Żeby tylko nie spaść. <laughs> Będzie najlepiej. Dobra. Skupienie ever. Dobra. Oj, oj. <laughs> Nie wiem, co to się stało, ale chyba gościu laga złapał. Dobra. Chodź tu, gościu. No chyba mnie zabije, ale dobra. Ty nie zabił mnie, X D. <laughs> Dobra, lecimy po następnego killa, więc no, let's do this, my friends. Dobra. Oczywiście jeszcze na środek, znaczy na środek trzeba iść. Dobra. Na środek idziemy normalnie. dwa H P. Ale cóż. <laughs> Ty, w ogóle gdzie są tu diamenty? A, dobra, już widzę. Okej. <laughs> Okay. Nie wiem. Dobra, bo wpadłem w tą dziurę przez przypadek i no, nie umiem stawiać klocków. Ale to jak zawsze to wiecie już sami. Z pewnych odcinków starych, tam co było. W sumie to was przepraszam troszeczkę, że nie było mnie, ale nie mogłem po prostu. <laughs> Dobra, weźmiemy, weźmiemy sobie diamenty, albo, albo nie weźmiemy i pójdziemy do tamtego i rozwalimy mu łóżko. O, dzięki gościu.
Gościu jest głupi. Beka z typa. Oj, gościu. Jak spadnę, to już chuj. Kurde, odwrócił się. <laughs> Albo po prostu spadłem. Nie wiem. Gościu. Chyba se żartuję. No nie, no serio. Kurde, no. Dlaczego tak się dzieje? Dobra, widzimy się na, na, na drugiej arence. Yy, pójdę sobie po diamenty. Oczywiście jeszcze nie umiem na bok. Godbridge, znaczy nie Godbridge'a. Ja to w ogóle nie umiem Godbridge'a. <laughs> Nie no, ja chcę tu szybko iść. Dobra, szybko to tak. Ale w końcu nie nauczyłem się, żeby nie spadać. Trochę skilla poduczyłem. Moi widzowie kochani. Trzeba iść do tego pomarańczowego teraz. Widzę, że idzie. Dobra, do góry. Gościu. Nara. Uratował się? Nie. Dobra. Dobra, pierwszy typ będzie zniszczony właśnie w tej chwili, bo chyba nie wie o co chodzi, nie wie co się dzieje. Ty, gościu nie umie grać. X D. Naucz, naucz się grać, potem ze mną walcz. <laughs> O, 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 to jest motto nowe dzisiejszego odcinka. <laughs> Jeżeli, no, już, no, fajnie. Zapomniałem. A. Naucz się grać, a potem ze mną walcz. O, dobra. <laughs> Pamiętam. Mm, tam jest różowy. Ale od razu musieli zniszczyć łóżko. Skurczybyk żółty. Ha, nara. Dobra, idziemy do tego żółtego. Bo widzę, że przyszedł do mnie i zniszczył mi łóżko. No fajnie. <laughs> Pozdrawiam. Znaczy ja go nie pozdrawiam, bo mi zniszczył łóżko. <laughs> Nie lubię gości, który mi niszczy mi łóżko, gościu. Chyba coś... O, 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 problemy. Bierz go. Gościu. Jest. Myślałem, że już zdedam. Dobra. Jabłuszka sobie wezmę. Dwa. Zbiorę jeszcze tego. Ty, co? Jabłka nie mogę kupić? No. Pomyślałem, że już nie mogę kupić. <laughs> Gościu. Nie, no chyba se przesadzasz coś. Dobra, idź se stąd.
Gościu. No, makro fajne masz, fajne, fajne gościu makro masz. Zajebiste. Dobra, zjemy sobie jabłko. Gościu, idź stąd. Kuźwa. Ale mnie wkurza ten gościu, Jezu. Dobra, mnie rzuci. Który? Dobra. No i super! I zmieniamy serwer, widzowie.